mało wiarygodne czy bezpieczne.
Nowość.
No ale jednak jest to globalna platforma, więc chyba nie powinniśmy się tego obawiać.
Tak, mamy dwie opcje, jeśli spre-, mógłbym doprecyzować. Jest właśnie ta wideo, nagranie swojej po prostu twarzy, tak, e, i tutaj, e, przesłanie, bądź właśnie zrobienie zdjęcia i przesłanie również dowo-, zdjęcia i skanów dowodu, ale jest to już spotykane na przykład w większości marketplace'ów, one chcą takich już, em, zdjęć, e, naszych da-, tutaj dokumentów, więc na, w przypadku Amazona, eBaya, Kauflanda jest to dość, e, standardowe zachowanie, więc tu się nie ma czego bać.
Mhm.
E, Jeśli chodzi o dokumenty, no to one są standardowe, przy każdym marketplace dodajemy tam, e, dokumenty z K R S-u, gdzie jakichś dokumentów z działalności jednoosobowej.
Mhm.
Jedyną nowością to jest po prostu, że na TEMU należy dodać, em, można powiedzieć, dokument potwierdzający, że jesteśmy płatnikiem V A T. To jest taka jedna, jedna nowość.
A.
Tak jak mówię, to jest pięć kroków, bardzo fajny, przyjemny, przyjemna rejestracja, ona nie zajmie więcej niż godzinę, półtorej.